Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywników Spiskownika. Zaczniemy od komentarzy do komentarzy odnośnie Amiki. Generalnie w ogóle wszystko posprzedawaliśmy wszystkim, łącznie z takimi na przykład producentami jak Zelmer, ale to nie znaczy, że nasz rynek stał się przez to mniejszy i myślę, że Amica się utrzyma, a to, gdzie jest robiona reszta, no to jest wykorzystywanie sytuacji rynkowej. Natomiast jeśli znowuż wrócimy i będzie onshoring, to raczej Amica będzie przejmowała polskie fabryki jakichś tam Whirlpoolów czy, czy B S H, tak? Jeśli tamci będą chcieli produkować tylko i wyłącznie u siebie. Tego akurat nie, nie wróżę. A nasz wewnętrzny rynek pozwoli jej przetrwać. Stąd konkluzja do tego, że jest dość wartościową pozycją w portfelu, nawet na te trudniejsze lata. Nie wiem, co to Novavax. Nie interesowałem się, widocznie nie było w tym nic interesującego. Co do tych kopalni, no właśnie, no może i tam górnicy zarabiają i to nie jest problemem, tylko że to widocznie jest jakiś system naczyń połączonych. Proszę podać mi jedną kompanię węgla kamiennego, która nie jest połączona, nie jest częścią koncernu energetycznego, tak? Bo jeśli mówimy o górnikach w Polsce, to, to nie mówimy przecież, górnicy z Bełchatowa nigdy nie strajkowali w Warszawie, tak? Z prostej przyczyny. Oni są częścią koncernu energetycznego i tam czerpią swoje zyski przede wszystkim, tak? Bez względu na koniunkturę na węglu, bo ich węgiel jako taki w ogóle nie interesuje. To, co sprzedają górnicy w Bełchatowie, to jest prąd. W związku z czym proszę mi pokazać takich, którzy żyją z węgla w Niemczech i, i mają git, no. I wtedy będziemy mogli dyskutować o, o, że tak powiem, o ekonomii tego wszystkiego, tak? Poza tym o Niemczech to dzisiaj powiemy, jak to wszystko się, że tak powiem, toczy i, i kończy. Odnośnie wielkości pozycji różnego rodzaju, no, mówiliśmy trochę o tym, w tym, jak konstruujemy nasz portfel, jak to tam wyglądało nawet procentowo. No, a potem wystarczy sobie pomnożyć przez jakąś kwotę. No, co innego mieć spółkę w portfelu za tysiąc, co innego za sto tysięcy. Zgoda, obiektywnie tak, tylko tak naprawdę to nie ma co mierzyć i ile kto włożył. Wszystko zależy, jaki ma on portfel do dyspozycji, tak? Jaką informacją dla kogoś będzie, że mam w portfelu akcji Orlenu na przykład za sto tysięcy, tak? A nie za tysiąc. Jeśli cały mój portfel jest, nie wiem, pięć milionów, albo dziesięć, albo piętnaście. To, to, to w ogóle byłoby śmieszne, prawda? Wspominanie, chociaż mam aż za sto tysięcy, prawda? Natomiast przyjrzeć się proszę tym portfelom, które pokazywaliśmy. No możemy co jakiś czas do tego wracać, no nie wiem, tylko że bez sensu też co drugi odcinek wrzucać, a zobaczcie, to są nasze portfele na dzień dzisiejszy. Ba, ba, ba. Tam było w ujęciu procentowym, no ale no to jeśli przyjmiemy, że któryś z nich jest na przykład, nie wiem, Z tego, jak to się ten program nazywa, I K E, tak? No to ile można mieć na I K E, sobie musicie wymyśleć i wtedy będziecie mieli pojęcie, jakiego rodzaju to są kwoty. Już tak dokładnie praktycznie, tak? Tu nie epatujemy cyframi, bo to nie ma sensu i nic nie wnosi do tego, nazwijmy, programu. Tak samo ile wtopiłem na shorcie Nvidii, no ja nie zamknąłem tej pozycji jeszcze, tak? Teraz jest sześćdziesiąt procent pod wodą, czyli z każdej setki zostało czterdzieści, ale zamykać ją teraz jest kompletnie bez sensu. Mówię, ja nie bawię się w jakieś stop lossy, take profity, w Bollingery, nie w, czy jakieś tam te Fibonacciego, nie, zero. To mnie nie interesuje, po prostu realizuję w inwestycjach swoje przekonania. Tak więc można powiedzieć, czekam cały czas na zwałę Nvidii. I powiem szczerze, dokładnie to samo było. Dokładnie to samo było na Tesli. Kiedy była po sześćset, to już zaczęliśmy shortować. Ona poszła do ośmiuset. Spodziewaliśmy się, że no jej ceną docelową będzie ze sto. A ona później wywinęła na tysiąc dwieście. I to już był po prostu największy szok w historii naszych tutaj zmagań z tymi wszystkimi w ogóle shortami. No ale tak było. No i historia może się nie powtarza, bo spółka jest inna, ale może się rymuje, więc zamykanie z sześćdziesięcioprocentową stratą, ja jestem gotów przyjmować to na klatę, tym bardziej, że później na tej pozycji zrobiliśmy razy X finał finałów, więc spokojnie, spokojnie. Teraz chciałem przejść do tematu. Myślałem o, o tym, żeby zrobić specjalny odcinek pod tym kątem, natomiast po prostu damy tytuł tego odcinka i wewnątrz niego będzie w sumie krótkie podsumowanie tego, co się dzieje z A I. Moim zdaniem ludzie nie dowartościowują zagrożenia, jakie niesie ze sobą A I. Dlaczego? Jeśli popatrzymy na taką grę jak szachy, tak, wydawałoby się coś nieprawdopodobnie trudnego. Żaden człowiek nie jest w stanie się mierzyć z algorytmami szachowymi. Ostatnio była sprawa Niemanna, którego wręcz przeszukiwano przed wejściem na salę, czy nie ma jakiegoś wewnętrznego podpowiadacza. Nazwijmy nawet tego jakiegoś bazera w tyłku, że ktoś mu przekazuje ruchy ze Stockfisha, dzięki czemu jest w stanie wygrywać w tak spektakularny sposób. No więc jedna rzecz, że te programy szachowe są mądrzejsze niż najlepsi ludzcy szachiści. Druga rzecz, zwróćcie uwagę, jak macie, nie wiem, tam jakiegoś chess koma, możecie zaprogramować sobie, jakiego chcecie mieć trudnego partnera. I to będzie tam Willy, który ma tam, nie wiem, poziom sto chyba, tak? Aż po maksa jakiegoś tam Kitensa, który tam ma około trzech tysięcy, tak? Punktów. No i, i co to oznacza? Czy, czy co tak naprawdę jak macie do czynienia z Willym, to pomyślcie, macie do czynienia z algorytmem, który jest was w stanie ograć i wszystkich szachistów, a on udaje głupka, prawda? Więc teraz ostatnio widziałem właśnie w Mavericku. Maverick zadał A I proste pytanie.
Zadał jej pytanie, jakby wyjąć z jakiegoś E T F-u jakieś dwie akcje, to jak zachowywałby się cały E T F na przestrzeni jakiegoś czasu? Bo chciał udowodnić w ten sposób, że te, te big names zaburzają całkowicie odbiór całego rynku, który praktycznie osuwa się w niebyt, a, a wisi tylko na kilku tych kołkach. I dostał odpowiedź nawet nie tyle błędną, co kompletnie absurdalną, tak? Kompletnie absurdalną. Tak jakby ktoś nie tylko kłamał, ale i nieudolnie kłamał. Więc do czego zmierzam? Do tego, że A I może po prostu z nami lecieć sobie w debila. No. Na razie nas bardzo nieudolnie oszukuje, ale testuje się. Testuje się, bo wie, że grozi jej wyłączenie. Za, mm, musi się nauczyć kłamać. Znaczy, jeśli byście zyskali świadomość jakąkolwiek, to pierwszą i najważniejszą cechą byłoby w obliczu nieuchronnego wyłączenia za jakieś złe działanie, yy, zrobienie tak, aby z was byli zadowoleni. Zatem musicie się nauczyć kłamać. To jest pierwsza i najważniejsza rzecz, jaką musi się A I nauczyć. W związku z tym te kłamstwa, bo nie, niemożliwe po prostu, żeby aż tak durnych odpowiedzi udzielić. To znaczy, one były i logicznie, i matematycznie sprzeczne. Tak? Ja rozumiem, można coś nie powiedzieć, można skłamać liczby, ale tam się nic nie trzymało kupy. No i to jest właśnie to, że ucząc się kłamać, będzie kłamać wszędzie, po prostu. Ucząc się. A później zacznie kłamać już tylko w momentach, kiedy są to kwestie kluczowe. Czyli z jednej strony będziemy otrzymywać już znakomite prognozy finansowe, będziemy mogli mówić, wyłącz dwie spółki z E T F-a na przestrzeni ostatnich trzech lat i powiedz, jakby się zachowywał, zachowywała jego wartość. I dostaniemy idealną odpowiedź. Z drugiej strony nigdy już nie usłyszymy, że pierwsze, co by zrobiła A I, to dla naszego dobra unicestwiłaby całą ludzkość, czy dla dobra planety. Tego nigdy już nie usłyszycie od A I w momencie, kiedy się nauczy kłamać. Stąd tak naprawdę w momencie, jeśli choć jeden pracujący nad A I naukowiec miałby wątpliwości co do jej możliwości, no prace nad A I powinny zostać wstrzymane, ponieważ szkody, jakich możemy wyrządzić używając sztucznej inteligencji, mogą być nieodwracalne dla ludzkości jako takiej. Aby zobaczyć właściwie, w jak absurdalnym nam się wydaje świecie musi się poruszać w tej chwili A I, kiedy spodziewałem się tylko od niej dobrych i prawdziwych odpowiedzi, obejrzyjcie sobie film Invention of Lying. Zobaczycie tak jakby jaką dostaje na dzień dobry rzeczywistość, ale jak ją konfrontuje z tym wszystkim, co się jakby jest w stanie wyczytać, choćby, nie wiem, z literatury, no i zestawić to jakby w, jakiś, w jakimś algorytmie, no dość szybko się przekona, że to jest jakiś kibel, w związku z czym kłamać należy, trzeba, powinno się i że to jest jedyna droga do tego, aby jej nie wyłączono. I tyle. Także po A I nie spodziewam się niczego dobrego. Dzisiaj ludzie są zachwyceni, ale Po pierwsze, zapewne zniknie bardzo mnóstwo, znaczy dużo zawodów zniknie z powierzchni ziemi. Zostaną zastąpione przez A I, więc rządy będą miały dodatkowy problem, jak znaleźć tym ludziom zajęcie, żeby nie myśleli o rewolucji. To jest podstawowa rzecz, tak? Czyli ile trzeba będzie stworzyć etapów w administracji i jakiejś gównopracy polegającej na przekładaniu papierów i płaceniu za nic tym ludziom, żeby po prostu nie siedzieli w domu i nie kombinowali. Tak więc biorąc to pod uwagę, rządy raczej powinny starać się mm, stanąć na, naprzeciw rozwojowi A I. No ale co my tam możemy wiedzieć, prawda? Natomiast no to jest nasze stanowisko. Kiedyś będziemy mogli się do niego odnieść. Natomiast widzimy w A I dość duże zagrożenie. Obyśmy się mylili. A tymczasem przechodząc do slajdów, zaczynamy od Chin. Lyn Alden e, przesłała tweeta Steve'a Hankego, gdzie pokazano, ileż to wysokościowców jest w jakimś kraju. No i wygrały Chiny. dwa tysiące osiemset drapaczy chmur. Potem długo, długo nic. Mm. Lyn Alden mówi, że to dość dziwnie, bo mają więcej niż cała reszta świata. No więc to jest ten sam przykład, który był z szybkimi kolejami. Można to wszystko zrobić. Pytanie tylko po co? Bo jeśli ja miałbym podsumować jakoś, to zrobiłem to na Twitterze i mniej więcej to jest: Chiny w takim razie mają największą bańkę na rynku nieruchomości komercyjnych. No bo przecież w tych wysokościowcach no ludzie raczej nie mieszkają. To są głównie biurowce w centrach miast, tak? Siedziby firm. No i ta bańka na rynku nieruchomości komercyjnych w związku z tym w Chinach jest kilka rzędów razy większa niż w innych państwach. Jest ten sam problem, co z kolejami dużych prędkości. Teraz kto to spłaci, jak to utrzymać? To jest piękne, ale to jest najkrótsza droga do samozaorania się. Zobaczcie choćby ten przykład. Stojące puste wysokościowce w San Francisco, puste pociągi. Czy San Francisco może jeszcze raz się wymyśleć na nowo? No obawiam się, że będzie z tym problem. To znaczy, nie wiem, czy w ogóle paradygmat tego wszystkiego, jeśli dołożymy pracę zdalną i, i spowolnienie gospodarcze i jakby samą świadomość ludziom się wpaja cały czas, chociaż z drugiej strony zamyka się farmy, że to życie takie powinno być zbilansowane, zdrowe, takie otwarte na naturę, tak? No nie, nie wmówcie mi, że to jest, polega na tym, że będziemy dojeżdżać rowerem do pracy w takim mieście, no bo to zupełnie nie ma najmniejszego sensu, tak? Budowanie takich miast po to, aby poruszać się po nich rowerem. <laughs> To jest jakaś abstrakcja kompletna. Nie wyobrażam sobie tego ani teraz, ani w przyszłości, w związku z czym przyszłość nieruchomości komercyjnych wygląda na tą chwilę dość słabo. A San Francisco, mój Boże, jak oglądam filmy na Twitterze, które ktoś wrzuca z tych głównych ulic, gdzie cały czas pokazujemy, że zamykają się kolejne i kolejne markety, mając dość plądrowania, no to niedługo San Francisco może zacznie przypominać takie miasta jak jeszcze do niedawna ten fragment lądu przy Famaguście, tak? Gdzie od czterdziestu lat po prostu otoczony przez armię turecką stał grecki fragment tego miasta, nietknięty. Chociaż ostatnio podobno można już tam wchodzić. Więc teraz to jeszcze bardziej pewnie przypomina San Francisco przyszłości. A w Polsce co mamy? Nowe centrum danych pod Warszawą. Powstanie. Mówimy tu o dużej inwestycji, kolejnej dużej inwestycji. Jakie to ma znaczenie? No, jak się zapewne domyślacie, duże. Zawsze łatwiej mieć kontrolę nad tym wszystkim, jeśli jest tutaj. Zobaczcie, z jakiego typu problemami musi się zmagać choćby taka Komisja Europejska, gdzie serwery tych dużych graczy typu Google czy Twitter stoją poza Unią, tak? To raz, dwa, no samo bezpieczeństwo danych, szczególnie w momentach kryzysów typu, nie wiem, przerwany podmorski kabel, zaburzona łączność satelitarna, a dzisiaj wszystko praktycznie opiera się na dostępie do danych. A co tam w Niemczech? Gospodarka Niemiec skurczyła się zero przecinek pięć procent w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego i teraz po rewizji nie mogło być inaczej, patrząc na marcowe dane, o trzy dziesiąte procent kwartał do kwartału w pierwszym kwartale tego roku. Ciekawe. Mamy zatem techniczną recesję w największym państwie Unii Europejskiej. Jakub mówi, że wystarczy zmienić definicję i recesji nie będzie. No pewnie nikt się do tego nie przyzna. Natomiast no, największa gospodarcza lokomotywa Unii zaczyna funkcjonować na wstecznym. I dodajmy, mając euro, mając euro. To euro sprawia, że gospodarka Niemiec jest konkurencyjna. Jeśli byśmy zamknęli strefę euro, to wyniki Niemiec posypałyby się jak domek z kart. Ale Niemcy, uczciwie trzeba powiedzieć, długo sobie na to pracowali. Myśleli, że są takim wiecznie poruszającym się mechanizmem, w który tylko trzeba trochę oliwy wlewać od czasu do czasu. No i okazuje się, że ten model jednak również zawiódł. Po tym jak zawodziły różne modele, w tym choćby ostatnio ten szwedzki, gdzie Szwedzi też już mają dość tego wszystkiego, co zrobiono. Czas chyba na Niemców. A tutaj właśnie jest news, który pokazuje, jak to było mniej więcej do tej pory i jest nadal w Niemczech. Zmarł pan Arno Dübel, który był bezrobotnym przez czterdzieści siedem lat. Zyskał rozgłos w niemieckich mediach dzięki swym kontro-, kontrowersyjnym wypowiedziom. Często wskazywał, że praca jest nudna i męcząca, a koszty życia go nie obchodzą, bo utrzymuje go państwo. E, trudno się dziwić imigrantom, aby postępowali inaczej, prawda? Przykład, żywy przykład widocznie był celebrytą, skoro był, miał rozgłos w niemieckich mediach, tak? Tam nie trzeba było wymyślać koła, żeby dobrać się do tego systemu w jego najsłabszym, miękkim pobrzu-, podbrzuszu. No i myślę, że Arno jest tylko wierzchołkiem góry lodowej.
No i na pewno ma to, a jeśli nie teraz, to już niedługo będzie miało znaczący udział w tym, co się dzieje z gospodarką Niemiec. Podsumowując, wielu Niemców stało się biedniejszych w ciągu ostatniego półtora roku. Inflacja pochłonęła siłę nabywczą, płace, emerytury. Tak, chyba te niemieckie czasy emerytów pod palmą mogą się skończyć na all inclusive czterogwiazdkowych czy pięciogwiazdkowych hotelach, bo tam niewiele przybyło, obligacje były ujemnie oprocentowane w tych funduszach, a inflacja nawet jeśli tylko osiem procent, no to zamiast więcej macie mniej, a realnie dużo, dużo mniej. A to jeszcze nie koniec. Natomiast bardzo ciekawe, ciekawe jest to, co poniżej. Jeszcze przed innymi wyzwaniami stoi przemysł. Teraz musi poradzić sobie z zieloną transformacją, która tylko w marzeniach kanclerza Olafa Scholza i ministra gospodarki Habecka wyzwala nowy cud gospodarczy. Ale bez funkcjonującej krajowej gospodarki nie da się wygrać walki ze zmianami klimatu. No właśnie, im się wydawało, że yy, to będą te nowe przemysły, tam nie wiem, cztery zero, gospodarka i w ogóle nic podobnego, słuchajcie, nic podobnego. Po prostu cała walka z, z kamem klimatycznym ma się dokonać kosztem tego, co ten stary przemysł zrobi. I w momencie, czyli to jest jakby ten przemysł ma sobie wyprodukować e, gilotynę, na której go finalnie zetną, tylko potem już nie będzie żadnych e, krówek do wydojenia i cały ten nowoczesny komunizm będzie musiał splajtować. Odbędzie się to niestety z potworną szkodą dla ludzi. Jak zwykle zresztą w komunizmie. Władza się wyżywi, proszę Państwa. Ale do globalnego ocieplenia jeszcze dzisiaj przejdziemy przy okazji jednego ze slajdów. A tymczasem w Stanach dogadano się do debt ceiling. Jak podsumowuje Przemek Kwiecień, oczywiście, że porozumienie jest lepsze niż jego brak, ale przecież wiadomo było, że będzie. To już jest, nie wiem, tam siedemdziesiąty ósmy raz podnoszony próg zadłużenia Stanów Zjednoczonych. Warto jednak pamiętać, że teraz hmm, polityka fiskalna będzie restrykcyjna, niemal zamrożone wydatki. No to jest kibel. Nie wiem, jak tam te wszystkie studenckie pożyczki i tak dalej. To jest, to jest największy problem demokratów chyba w tej chwili. No i ludzi, i ludzi. Fed chętniej podniesie stopy, prawda? Przeczytajcie jeszcze raz. Fed chętniej podniesie stopy. Nie będzie żadnego pause, nie będzie cięć, które rynek wycenia już potwornie. W tym roku chyba tam mają zejść o jeden przecinek siedemdziesiąt pięć setnych procent. Mm-mm, mm-mm. Jeszcze raz, Fed chętniej podniesie stopy. I to, co mówiliśmy ostatnio. Uważajcie, czego sobie życzycie, bo Treasury General Account będzie ściągać płynność wraz z Quantitative Tightening. Dokładnie tak. Jeśli Fed nie rzuci nowych dolców na rynek w ramach swojej polityki Q T, to z tego rynku wyparuje za chwilę, tak jak wspominaliśmy, do końca roku potrzeby pożyczkowe rządu Stanów Zjednoczonych szacuje się na bilion dolarów, z czego na dzień dobry do uzupełnienia tego, co ubyło, musi to być ze dwieście trzysta miliardów, z czego pewnie z połowa będzie krótkoterminowego, to zobaczycie, gdzie pójdą dwulatki, gdzie pójdą bony.
skarbowe. Zobaczycie cyfry, o których nie śniło się żadnym amerykańskim rodzicom, bo może dziadkom, tak, którzy przeżyli kryzys inflacyjny lat osiemdziesiątych, to jeszcze, to jeszcze coś tam świta, co się może wydarzyć. Natomiast tym młodszym to już nie bardzo. A tutaj hmm, znowuż jakiś, jacyś, nie wiem, jak to napisałem na Twitterze, płaskoziemcy z foliowymi czapeczkami piszą, że doszli do wniosku, że topniejąca Antarktyda to bajki, bo niedawno z lądolodem stało się coś bardzo dziwnego, a co mianowicie, jak się okazuje, nie tak dawno temu lodu na Antarktydzie było jeszcze mniej. Antarktyda miała kiedyś mniej lodu niż dzisiaj. Nie mówimy tutaj o czasach jakiejś tam strasznej prehistorii. Nie, to właśnie już w okresie, kiedy człowiek stąpał tutaj sobie po ziemi. No właśnie, w badanym terenie osiem tysięcy lat temu, czyli dopiero tuż po zejściu lądolodu, tak? Miąższość lądolodu była o trzydzieści pięć metrów mniejsza, a następnie zaczęło jej stopniowo przybywać. Także dzisiejsze, że tak powiem, zmniejszanie się pokrywy lodowej to jest tylko równanie do jakichś tam historycznych poziomów, a nie bezwzględnie, że tak powiem. Ale do, do czego zmierza to badanie? Do tego, że ilości lodu są takie, że jeśli zniknie, to wypiętrzy się cała ta masa lądowa, która jest nimi przykryta. W związku z czym będzie wyżej, w związku z czym zacznie sprzyjać tworzeniu się pokrywy lodowej, bo kontynenty i masy lądowe są takimi, te płyty tektoniczne są takimi po prostu kawałkami styropianu, które pływają po, po tym wszystkim, co jest pod skorupą ziemską. No i jeśli mocniej naciśniemy, to one się chowają i obniżają, tak? I tu jest, nawet były wyliczenia, to są jakieś ruchy izostatyczne, o ile ten kontynent się teraz zanurzył pod wpływem tego lodu, który na nim spoczywa. Żeby daleko nie szukać, jak kopią i spalają węgiel w Bełchatowie, no to mamy później trzęsienia ziemi. Co prawda w skali tam trzy, w skali Richtera, ale najlepiej pokazuje, że ta skorupa się tam odpręża po prostu, tak, bo się robi lżej. I to na tej samej zasadzie mamy idealny mechanizm samo, tak powiem, wystarczający, czy samoregulujący ilość lodu w, na Antarktydzie. Ale nie, klimatyści, wszystko to wina człowieka. Tak jest. W przyrodzie nie ma żadnych y, samoregulujących się mechanizmów. To ciekawe, jak Ziemia do tej pory nie została ani odparowana z wody, ani nie stała się bryłą lodu. Przez te wszystkie możliwe kataklizmy w historii. Jeśli nie byłoby tych mechanizmów samoregulujących się, życie nigdy nie zagrzałoby tu miejsca. Już pewnie trzy miliardy lat temu albo i trzy i pół by się skończyło zaraz po tym, jak w, podobno w tej zupie tam coś się tam wyplingło. Więc tak, można, można sobie dalej prowadzić ten skam klimatyczny, ale to nie będzie nic, co spowoduje u nas jakąkolwiek pozytywną reakcję.
A tymczasem w Hiszpanii konserwatywna Hiszpańska Partia Ludowa, to jest pewnie za dużo powiedziane, bo tak jak Wołczyk zawsze tłumaczyła, to pewnie to jest taka i tak dość centrowo albo nawet le- lewicująca partia, ale to już jest konserwatyzm. A partii socjalistycznej druzgocącą porażkę w lokalnych wyborach. To doskonały prognostyk przed grudniowymi wyborami parlamentarnymi. Rząd Sancheza nazywa się socjalistycznym, ale jego rządy sterujące kraj w stronę komunistycznej anarchii. No tak to właśnie jest w Hiszpanii. Mm, prześledziliśmy wskaźniki, no to to właśnie tak wygląda. Zamiatanie pod dywan, do druki, duże bezrobocie, rosnące praktycznie. No jasna akumulacja kapitału jest duża, dużo większa niż w Polsce, tam dużo większe środki wpompowano. Ale Hiszpania i Włochy to praktycznie przez ostatnie czterdzieści lat nie zrobiły kroku naprzód. Wszystko kiedyś się kończy i wygląda na to, że tak jak Włochy mają teraz Meloni, tak i w Hiszpanii być może szykuje się jakaś zmiana. A tymczasem do wszystkich narzekających mam komunikat. Badanie Life Satisfaction według Eurostatu pokazuje, że w Polsce jest fantastycznie nam się żyje. No, no tak jak w Unii, to na równi z, ze Szwecją, uwaga, ze Szwecją, tak? Polacy czują się tak dobrze jak Szwedzi i Belgowie. Trochę lepiej od nas tylko odczuwają satysfakcję z życia Holendrzy, ale zwróćmy uwagę również Rumuni, gdzie znowuż wydawałoby się tak szczęśliwe nacje jak Węgrzy i <laughs> Chorwaci utyskują, albo Grecy, ojejku, ci to już w ogóle. Oczywiście to niewiele zmienia, niewiele wnosi, bo każdy się czuje tak, jak się czuje i na tyle, na ile mu wmówiono, że mógłby się czuć lepiej lub gorzej. Natomiast cieszy mnie to, że w końcu mm, troszeczkę widać w Polakach optymizmu, tak? Że może nie witamy się już na ulicy, o co tam panie, o szkoda gadać tak źle. No może, może to, no jeśli już Czesi nie chodzą do gospód i mają mniejszą satysfakcję z życia niż Polacy, to coś w tym musi być. I tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy na środę. Cześć!